Cześć dziewczyny, jak wyglądam? Dziś szykuję się na wielkie wyjście, pełne blasku fleszy i wrednych Jupiterów. No dobra, tak naprawdę to idę tylko do pobliskiej galerii dokupić trochę branżowej makulatury. Ale te jarzeniówki, te dziwne rewie mody, które oglądam na zwykłych codziennych zakupach, kojarzą mi się właśnie z takim wybiegiem. Dziś na tapetę biorę kosmetyki kalifornijskiej marki Caylin. Dzisiejsze menu obejmuje wyrazistą kreskę, doczepiane rzęsy i trochę szalony róż, który jakoś szczególnie ciśnie mi się na usta. W wersji na co dzień możecie zapomnieć o tym różu i postawić na coś bardziej stonowanego, ale dziś są przecież te Jupitery. Dodatkowo pokażę Wam, jak zrobić prostą i efektowną fryzurę domowym sposobem zwanym mamina lokówka. Rozczeszę włosy ulubioną szczotką Tangle Teezer i zwiążę je w kucyk, ponieważ chcę spryskać odrosty specjalnym sprayem dla blondynek Bye Bye Raciness, aby pożegnać się z odrostami. Wystarczy wstrząsnąć butelkę i w odległości dwudziestu centymetrów od głowy spryskać włosy, które chcemy rozjaśnić. Efekt widać od razu i utrzymuje się do pierwszego mycia. Ponownie je rozczesuję, tym razem na gładko, i robię kucyk z tyłu głowy. Następnie grzebieniem zakończonym szpikulcem wyciągam delikatnie pasma tuż przy nasadzie głowy i podnoszę je do góry. Należy robić to ostrożnie, aby nie wyjąć zbyt dużo włosów. Takie proste działanie ma na celu zwiększyć objętość włosów, bo nie lubię, jak są one przylizane i oklapnięte. Lokówką skręcam fale na kucyku, po to, aby później z łatwością połączyły się z moim doczepionym kucem i nie odznaczały się od niego. Biorę kucyk z włosów naturalnych w odcieniu złoty blond. Ten mój ma czterdzieści centymetrów i jest akurat, choć myślę, że następnym razem zamówię dłuższy, może pięćdziesiąt albo sześćdziesiąt centymetrów. Wcześniej doczepiane włosy nakręciłam na lokówkę, ponieważ można poddawać je zabiegom termicznym oraz koloryzującym. Włosy są gładkie i bardzo miękkie. Treska posiada dwie wstążeczki oraz grzebyk, za pomocą których upnę ją we włosy. Wpinam go do kucyka do momentu, aż będzie dobrze się trzymał. Wstążeczkami owijam kucyk dookoła. Kilka razy. Mają one ten sam kolor co włosy i specjalnie nie rzucają się w oczy. Jeśli komuś przeszkadza, to zawsze można je zasłonić, otaczając kuca włosami naturalnymi. Na koniec zawiązuję kokardkę i fryzura jest już gotowa. Prawda, że to bardzo proste? Zanim przejdę do makijażu na twarz, nałożę maskę niwelującą zaczerwienienia i zmęczenie na twarzy, bo wyglądam, jakbym nie spała. Chyba nigdy. Nie bójcie się mnie, ja wcale nie straszę. No może trochę. Potrzymam ją jakieś piętnaście minut. Mam nadzieję, że wystarczy. Makijaż oczywiście zacznę od nawilżającego kremu. Rozprowadzę go dokładnie po całej twarzy i zaczekam, aż wchłonie się. Hmm, co za cudowne uczucie nawilżenia.
Wezmę podkład w takim śmiesznym, ale bardzo praktycznym opakowaniu, dzięki czemu mogę dozować ilość kosmetyku i doskonale rozprowadzić go na pędzlu, w tym przypadku szczotkopodobnym. Używam go od niedawna, ale Beauty Blender lepiej mi się sprawdza. Być może to kwestia przyzwyczajenia. Podkład genialnie się rozprowadza, jest kryjący, ponieważ posiada właściwości korektora. Kolor wspaniale dopasowuje się do mojej skóry. Wydaje mi się, że moja skóra ma dzisiaj dobry dzień. W rezultacie to ten podkład jest tak naprawdę dobry. Perfekt. Perfekcyjnie. Zagruntuję go pudrem mineralnym, który pozostawia satynowe wykończenie. Zobaczcie, że do opakowania dołączony jest pędzel. Ciekawe. Chociaż myślę, że łatwiej będzie użyć większego i bardziej puszystego pędzla. Ten natomiast fajnie sprawdzi się na przykład na wyjazdy. Policzki wymodeluję bronzerem Charlotte Tilbury, który ma piękny odcień i doskonale rozprowadza się, nie tworząc plam. Ostatnio mój ulubiony. Na szczyty kości policzkowych nałożę odrobinę bronzera, mieniącego się milionem drobinek. Spójrz, jak pięknie mieni się kolorami złota. Fajnie, lubię taki efekt glow. Od razu wyglądam na bardziej opaloną, bo w tym roku lato nie było dla nas zbyt łaskawe. Dobrze, że mamy kosmetyki i możemy sobie tą opaleniznę namalować. Na powieki nałożę rozświetlacz w kolorze szampańskim z palety Charlotte. Wymodeluję oko bronzerem, aby nadać mu głębi i podkreślę ich kolor. Nakładam cień nad załamaniem oka. Moje oczy, jak widzicie, są dosyć daleko osadzone, więc nie boję się przeciągnąć cienia w stronę nosa. Przejdę teraz do brwi. Dużym plusem jest to, że w opakowaniu znajduje się ścięty pędzelek, którym namaluję wymarzony kształt brwi. Żel ma formułę wodoodporną, więc jest pewność, że nie rozmaże się ani nie spłynie w przeciągu dnia. No i o to przecież chodzi. Jednak lepiej maluje mi się pędzlem z dłuższym trzonkiem, wygodniej trzyma się go w dłoni. Brwi wyczeszę szczoteczką i upewnię się, że kosmetyk jest równomiernie rozprowadzony. Eyeliner, jakiego użyję, jest w kolorze grafitowym i jest on wodoodporny, dzięki czemu nie rozmazuje się. Lubię czasem odstąpić od tradycyjnej czarnej kreski i trochę pokombinować z kolorem. No nie za dużo, ale zawsze trochę. Ten będzie idealnie pasował do koloru moich ust. Zanurzę szczoteczkę w żelowym eyelinerze i narysuję linię na górnej powiece. Tak blisko rzęs, jak tylko to możliwe. W razie potrzeby uzupełniam powstałe luki pomiędzy rzęsami i pogrubiam linię. Zależy mi na grubej i wyrazistej, z pięknym zakończeniem. Pozostaw żel do wyschnięcia, zanim otworzysz oko, żeby nie odbił się na powiece. Rzęsy wytuszuję podwójną maskarą, oczywiście czarną. Szczoteczka do górnych rzęs jest szeroka, ma ona aż siedem właściwości. Sama ocenicie efekt. Natomiast do dolnych rzęs cienka i bardzo precyzyjna, aby dotrzeć do każdej, nawet najmniejszej rzęsy.
Usta, które są bardzo ważne w całym looku, pomaluję fantastycznym różowym kolorem. Szminka ta jest wodoodporna i pozostawia matowy kolor na bardzo długo i co najważniejsze, nie daje efektu spierzchniętych ani suchych ust. Jestem zachwycona tym kosmetykiem. Fajne jest to, że do tych kosmetyków dołączone są pędzelki, które ułatwiają pracę. Patrząc tak na siebie, widzę, że czegoś brakuje mi w tym makijażu. Trzeba postawić kropkę nad i i przykleić rzęsy. Użyję tych na pasku. Wcześniej podcięłam je i dopasowałam do długości powieki. Użyję tego nowego kleju Duo z witaminami. Jeżeli interesuje Was, jak przyklejać rzęsy i chcecie, abym zrobiła taki film, piszcie o tym w komentarzach. To by było na tyle. Tak prezentuje się fryzura i make-up w całej okazałości. Lubię takie makijaże i mam nadzieję, że Wam również podoba się efekt. Zapraszam Was, kochani, na mojego Instagrama Kinga Klepacka. Tam mam stały kontakt z widzami. Także jeżeli chcecie być na bieżąco ze mną, to zapraszam. Już nie mogę doczekać się następnego tutorialu. Trzymajcie się ciepło i życzę miłego dnia. Pa, pa!